Dzień dobry. Mamy szóstą trzydzieści. Nie wiem, jak wstałam o tej porze, ale dobrze, że wstałam. Idę się szykować.
Ja gotowa, słuchajcie, nie miałam pomysłu, jak się ubrać, więc ubrałam się w ten sposób, tak klasycznie, na różowo, czarno. A teraz lecę na śniadanko, bo za siedemnaście minut mamy zbiórkę.
Tak jak już wspominałam w poprzednim filmie, my tutaj nie przyjechałyśmy dla przyjemności, tylko biznesowo, okej? Tak serio, jeżeli tak mają wyglądać biznesy, to ja mogę tak żyć. No, ale naszym pierwszym celem tego dnia był event mixer. Razem ze wszystkimi influencerami, którzy brali w tym udział, spaliśmy w jednym hotelu, więc po prostu wybraliśmy się tam wspólnym autokarem. Totalnie nie wiedziałam, czego się spodziewać. Jedyne, co wiedziałam, to to, że to wydarzenie ma miejsce w muzeum czy czymś takim, gdzie normalnie nie ma wstępu. Na evencie było mnóstwo quizów i rywalizacji, czego oczywiście nie nagrałam, bo byłam tak tym pochłonięta. No, ale muszę pochwalić się, że moja drużyna zajęła drugie miejsce, więc chyba całkiem nieźle, nie? Po evencie przeniosłyśmy się już do naszego prywatnego, powiedzmy, busa.
Byłyśmy na evencie, a teraz będziemy jechać do restauracji na lunch. W ogóle mało do Was teraz gadam, bardziej będę nagrywać e, tym lektorem, co będę podkładać głos, po prostu nie mam jak, nie mam kiedy i też mi trochę tak głupio przy ludziach. No, ale melduję się i jest super.
A jeżeli chodzi o miejsce, w którym jadłyśmy lunch, słuchajcie, jakie to było piękne. W ogóle ja dowiedziałam się, że żeby mieć tam rezerwację, to trzeba nie wiadomo co zrobić. No i ten widok na wieżę Eiffla. I już pomijając fakt, że ja nic nie rozumiałam z tej karty i po prostu powiedziałam, ja też, to samo co koleżanka. I wylosowałam ośmiornicę. Dajcie znać teraz w komentarzu, czy jedliście kiedyś ośmiornicę. Bo dla mnie to smakuje normalnie jak kurczak. Obowiązkowo musiałam wziąć kawkę, bo byłam przecież niewyspana. Pół godzinki dla słoninki i przenosimy się na spacer w stronę wieży Eiffla. No i w końcu ją zobaczyłam, słuchajcie, ja się tak bałam, że jej nie zobaczę, bo była taka mgła, ale później się przetarło. Słuchajcie, to na nagraniu ani na żadnym zdjęciu nie oddaje tego, jak to wygląda na żywo. I w ogóle patrzcie, udało nam się wjechać na taras widokowy na wieżę. Będę wdzięczna, jak wpadniecie tutaj i zostawicie komentarz pod ostatnim zdjęciem.
Dobra, wróciliśmy do hotelu. E, musiałam umyć włosy, bo już czułam się tak po prostu nieświeżo, mi się tak przetłuszczają. E, I teraz mamy godzinkę na wyszykowanie się na kolację w jakimś hotelu. I może to będzie obrzydliwe, co zrobię, ale chyba po prostu poprawię makijaż, bo nie mam czasu za bardzo. Muszę wysuszyć włosy, jeszcze uprasować sukienkę. I chciałabym jeszcze zadzwonić do Kamila, bo po prostu byłam na tej wieży Eiffla, słuchajcie, i zadzwoniłam do niego, bo chciałam, żeby był tam ze mną i na kamerce sobie gadaliśmy.
Powiem wam, że trochę się trzeba poprawić i nie wygląda to jakoś najgorzej. Więc jest szansa... Matko, wygląda jak taki Quasimodo, ale jest szansa, że będzie to wyglądać całkiem nieźle. I będę mieć włos świeży, więc elegancko, tylko po prostu, że dobrze, że tutaj sprzątają i że e, przyszli dzisiaj tam jakieś wody dołożyć i tak dalej, ale zostawiłam sobie deskę do prasowania z żelazkiem i schowali, będę musiała to teraz rozkładać. No ale nic, damy radę. No ja pomalowana, wysuszyć włosy, założyć sukienkę i będę gotowa.
Melduję się, słuchajcie, gotowa. Uważam, że całkiem nieźle. Zobaczcie, taki but, taka kiecka.
Torebka też pasuje. Kurczę, jakieś światło takie, no, ale tak na bordowo. Uważam, że spoko. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie. A, i usta jeszcze sobie pomalowałam. Mam nadzieję, w ogóle ta pomadka troszkę brudzi zęby, więc mam nadzieję, że będzie git.
Okazało się, że nie mogę tutaj wrzucać świecącej wieży Eiffla. No nie, a chciałam wam pokazać.
Słuchajcie, ja już wróciłam do hotelu i tak patrzę na siebie w tej sukni, w tym makijażu. Stosunkowo ładnie wyglądam, jak, jak na to, jak się noszę na co dzień. I tak sobie myślę, kurczę, czym ja zasłużyłam? W sensie nie jestem złym człowiekiem, ale po prostu to, co się dzieje, to, że mogę być teraz w Paryżu z takimi cudownymi ludźmi, zobaczyć takie rzeczy, no po prostu nie wierzę, że to się dzieje. Cudownie. Jestem mega szczęśliwa. No, e, teraz się zmywam, myję i wrócę do Was, jak już będę szła spać, bo co, tylko zadzwonię do Kamila i tyle. No, ja już umyta, dzwonię zaraz do Kamila i lecę spać, bo jutro znowu pobudka o szóstej, jeszcze trzeba się spakować. Ja, matka, ja się zawsze boję, że e, zostawię coś, więc będę musiała trzy razy sprawdzić, zanim stąd wyjdę i zanim się wymelduję. Ale nie wiem, czy tak łatwo zasnę, bo jest chyba jakiś koncert, nie wiem, ale strasznie głośno gra na zewnątrz muzyka, której nie rozumiem, bo jest po francusku. No ale dobra, ja uciekam spać e, i widzimy się jutro.
Matko, jest szósta dziesięć. Spać mi się chce bardzo, ale muszę wstać, żeby się spakować i się naszykować, żeby tak siódma dziesięć wyjść na śniadanko.
Dobra, ja umalowana, spakowana jako tako, lecę na śniadanko i później jedziemy do laboratorium L'Oreala, tak mi się wydaje.
Teraz słuchajcie, czas na bonusowe story time. Ja na początku tego wyjazdu, żeby się wystroić, postanowiłam założyć kolczyki, których wcześniej nie zakładałam i słuchajcie, ja ich później nie mogłam zdjąć. Okazało się, że one się zakleszczyły i przez cały wyjazd byłam w tych jednych kolczykach. No ale do rzeczy, po śniadaniu pojechałyśmy do laboratorium L'Oreala. Czajcie, że od zaplecza mogłyśmy zobaczyć, jak powstają kremy Mixa. Wszystko o tych kremach się dowiedziałyśmy, no cudownie. Była też analiza skóry. W ogóle ja się czułam tak profesjonalnie w tym fartuchu i w tych okularach. Powiem wam tutaj jak na spowiedzi, że momentami to ja się stresowałam, bo tam wiecie, wszyscy używali takich specjalistycznych zwrotów jeszcze po angielsku i nie wszystko rozumiałam, ale jakoś sobie dałam radę. Później poczęstunek, no i pojechałyśmy dalej zwiedzać z naszą cudowną przewodniczką. Serio, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, ta kobieta umie tak opowiadać, ja dosłownie wszystko zapamiętałam. I tak naprawdę serio nie kojarzę, żebym czegoś takiego się nasłuchała na lekcji historii, a szkoda. W międzyczasie przerwa na szybki obiadek i poszłyśmy na taki punkt widokowy, gdzie widać było całe miasto. Tak naprawdę, jakbym miała wymienić jakiś minus Paryża, to tylko to, że trzeba trzymać torebkę przy sobie i w ogóle wszystkie jakieś tam rzeczy, Bo kradną rzeczywiście. Ale ludzie, jakie to miasto ma historię, ja bym z chęcią wam tutaj opowiedziała, ale obawiam się, że zbanowaliby mi film. Ale serio, nie mogę się doczekać, aż pojadę tam z Kamilem i jemu to wszystko opowiem i go oprowadzę jak taki prawdziwy przewodnik. Jedyne, czego żałuję, to że nie udało nam się zobaczyć Luwru, no ale tak jak mówię, następnym razem, jak już będę tam z Kamilem, to sobie sama zobaczę. Na lotnisku zrobiłam małe zakupy i to dosłownie małe, bo kupiłam takie małe wieże Eiffla.
Słuchajcie, doleciałam, już po części zmyłam makijaż, bo w ogóle zapomniałam o nagrywaniu i rozładował mi się telefon. Na początku były takie turbulencje, w ogóle baba obok mnie mnie wkurzała, no ale nieważne, jestem tak głodna. Wszystko było zamknięte, tutaj już do McDonalda mi się nie chciało iść i słuchajcie, zaszalałam. Zamówiłam sobie room service. Zobaczcie, jakie tutaj pyszności, oby mnie tylko brzuch nie rozbolał. I ja wcinam i nie wiem, może jeszcze się do Was dzisiaj odezwę.
Dobra, ja już wykąpana. Lecę spać, jeszcze tylko zadzwonię do Kamila na kamerce i jutro już się z nim widzę.
Wstałam, kochani, mam bardzo dobry humor, bo się cieszę, że dzisiaj zobaczę mojego Misińskiego i pieseczki i w ogóle jeszcze spotkam się ze znajomymi, więc po prostu nie przedłużając, ja już Was zabiorę do momentu, jak spotkam się z Kamilem.
Słuchajcie, ja z tych emocji zapomniałam nagrywać, ale już jestem w domku, jest Misiński, jest Minia, jest Beziutka, jesteśmy wszyscy, no i co, <laughs> jak ja się stęskniłam.
Ja też.
Słuchajcie, ja nawet nie miałam pojęcia, że jestem aż tak stęskniona.
Tak było.
Jak sobie poradziłeś beze mnie?
Jadłem kaszę.
Ale tęskniłeś troszkę? Tak serio.
No tak, tak, tęskniłem. Mua.
No, no, nigdy więcej.
Jak to nie?
<laughs> A widzicie, czyli kłamał?
Nieprawda.